Dzień dobry, kochani, witam się z Wami późnym popołudniem znad garnka, w którym gotuje się kapusta kiszona. Gdybyście poczuli ten cudowny zapach, który unosi się po całej kuchni. Może nie będę tutaj komentować tego, dlaczego mówię, że późnym wieczorem, ponieważ późnym popołudniem, ponieważ mamy godzinę 17:10, a ja dopiero jestem w trakcie gotowania obiadu, właściwie obiadu kolacji, ale u nas to już jest tradycja, to już Wam mówiłam niejednokrotnie, że u nas je się dosyć późno. Niestety, może kiedyś się to zmieni. Dlaczego kapusta kiszona, moi drodzy, dzisiaj będzie po śląskiemu, <laughs> będzie po śląsku, będzie punchkraut. Jeśli nie wiecie, co to jest punchkraut, bo może nie każdy tutaj będzie wiedział, co to jest punchkraut. Punchkraut, moi drodzy, to jest kapusta właśnie z ziemniakami. Po prostu gotujemy ziemniaki, gotujemy kapustę, do tego przesmażamy sobie cebulkę i boczek. Wszystko dodajemy tutaj. Na początku jeszcze ziemniaki sobie ugniatamy, dodajemy tutaj właśnie całą tą resztę i po prostu mamy taką, no, kapustę z ziemniakami, no, po polskiemu. <laughs> I dzisiaj pierwszy raz w naszej kuchni żeberka, moi drodzy. No, jesteście tutaj właśnie w tym takim momencie, jesteście z nami właśnie w tej chwili, w którym pierwszy raz będziemy robić żeberka. I znalazłam przepis taki, żeby je sobie pociąć właśnie na takie paseczki. Tak jak jest kość, czyli po jednej takiej kostce, że tak powiem. I do tego mąka wymieszana z papryką. U mnie to jest mąka z papryką słodką i z papryką wędzoną. Tak, w przepisie tamtym była papryka słodka i papryka ostra. U mnie ostrej nie. <laughs> W naszej kuchni je się dosyć delikatnie. Może bardziej pieprznie, to jeszcze ujdzie, ale wiecie, nie ostro. Także ja jestem w trakcie obierania ziemniaków. Tutaj, jak widzicie, jeszcze <laughs> czekają kawalerzy. No i tak, witam się z Wami z kuchni. Już dawno się z Wami z kuchni nie witałam. No mamy już taką godzinę, jaką mamy. Dzisiaj się Wam pokazywać nie będę. Myślę, że jutro. Także dzisiaj sobie pogotujemy. <laughs> I na pewno Wam jeszcze powiem później, jak to wszystko wyszło. Pokażę Wam.
Mały update, jak to wygląda teraz. Tutaj jest to zalane już te żeberka. One są razem z marchewką i pietruszką. Będzie nam parować, to normalne. I one się tutaj gotują i będą się jeszcze gotować przez godzinę 35, 34. Natomiast chciałam Wam powiedzieć, że jednak ta nasza ciapka pusta, nasz pańćkraut będzie zmodyfikowany, ponieważ zapomnieliśmy kupić boczku. Także będzie bez boczku, będą ziemniaczki, będzie kapustka i tutaj ten farszyk. I tutaj zamiast boczku jest kiełbaska taka, którą my uwielbiamy po prostu z kurczaka, ale nie jest to ta, którą Wam kiedyś pokazywałam z Morlin, tylko taka z Lidla, taka bio czy jakaś, wiecie, bez znaczenia, ale po prostu jest naprawdę bardzo dobra. Więc zajmuję się teraz tym. To jest opakowanie właśnie z tej kiełbaski, kiełbaska krucha z kurczaka od farmy do stołu, Pikok. No, także to jest kiełbasa lidlowska, jest naprawdę przepyszna. Nasz pańćkraut jest już gotowy. Teraz go będę przykrywać pokrywką, żeby, wiecie, nie ochłodnął, bo troszeczkę tutaj uchyliłam okno. No i chciałam się Was zapytać, czy jedliście może już kiedyś kapustę z ziemniakami, czy u Was na stole pojawiała się.
podczas obiadów rodzinnych, czy niekoniecznie, czy widzicie pierwszy raz w ogóle u mnie takie coś i czy może nigdy nie próbowaliście i nigdy nie spodziewalibyście się, że takie połączenie może być dobre. Ja Wam naprawdę z ręką na sercu przysięgam i obiecuję, że jest to naprawdę pyszna sprawa. Tylko tutaj trzeba po prostu zrobić to według swoich upodobań, swoich kubków smakowych, bo powiem Wam, że u mnie w domu właśnie problem był w tym, ja nie za bardzo przepadałam za kapustą z ziemniakami, ponieważ moja mama nie przepiekała boczku tak, jak ja to bym chciała. No i razem wspólnie z Dominikiem <laughs> robiłam pierwszy raz ostatnio. Zrobiliśmy boczek idealnie, tak jak my lubimy, no i odmieniło się mi i bardzo, bardzo lubię. No i na pewno będzie gościć u nas częściej. Powiem Wam też nawet, że dzisiaj wyszła zdecydowanie lepiej niż ostatnio. No, wow. Tutaj nadal się gotujemy, więc tam będzie to wszystko, wiecie, w temperaturze, w porządku. Tutaj brudna patelnia, która się moczy. I tutaj jest resztka tej mąki, w której panierowaliśmy nasze żeberka. No i ją na razie Dominik zostawił, w razie gdyby sos był zbyt, wiecie, rzadki, żeby zagęścić, to tutaj sobie czeka ta mąka. Zobaczymy, czy będzie potrzeba ją używać, czy nie. Ja oczywiście w międzyczasie sobie tutaj wszystko wysprzątałam, bo powiem Wam, że nienawidzę, kiedy mam tutaj bałagan, nie potrafię wtedy nic ugotować i jakoś tak, no nie wiem, no niekoniecznie fajnie się pracuje, kiedy w kuchni jest bałagan, ale ja to mam tak generalnie ze wszystkim, nawet jak się uczyłam czy coś, to zawsze najpierw musiał być posprzątany i to nie tylko na biurku, tylko cały pokój. No i tak samo jest właśnie, jak już mieszkam tutaj, nie uczę się, ale gotuję, czy cokolwiek innego robię, to po prostu muszę mieć porządek. Nie wiem, czy też tak macie, <laughs> ja tak mam i po prostu od razu, jak tylko wiecie, wszystko tutaj przeszło w garnki, <laughs> to od razu mycie. Jak widzicie, tu już znowu się zrobił bałagan, od razu mycie i od razu sprzątanie wszystkiego, żeby było ładnie, czysto i przyjemnie. No, więc czeka mnie teraz jeszcze to. I z racji tego, że już mam wszystkie rzeczy zrobione takie, które wymagały tego, żebym poczekała chwileczkę i je zrobiła, bo mogłyby się przypalić czy coś, to teraz mogę ruszać dalej w porządki. No i zabieram tutaj Mój ulubiony, najukochańszy płyn z Lidla, bazylia, mandarynka. Ten zapach jest po prostu przepiękny, przecudowny, przesłodki. No naprawdę, uwielbiam i świetnie mi się z tym produktem sprząta całe mieszkanie, nie tylko kuchnię. Kochani, sprzęt wyjęty, mogę się zabierać za odkurzanie. Akurat jak skończę odkurzać, to skończą gotować się żeberka i będziemy już się tam razem z Dominikiem zajmować tym w kuchni. Ale teraz odkurzę tutaj na szybko, no bo jednak przy 5 kotach jest to potrzebne. I powiem Wam, że jestem w szoku, bo koty bardzo spokojne, a zawsze jak słyszę odkurzacz, to po prostu pierwsze co to w nogi i ich nie ma. A tutaj, patrzcie, taka sytuacja. Mejwinia się myje, a tam na pudełku od pizzy leży Alex i z tyłu z nunami wywalonymi na luzaka Leon. Ciekawe, jak ta sytuacja się będzie przedstawiać za moment, jak włączę tego stwora. <laughs> No i podkurzane. Sytuacja wygląda tak, że z całej walecznej piątki została tylko Mejwinia, więc mamunia jest po prostu pod wrażeniem ogromnym. Mam powiedzieć, że tutaj akurat największa zasługa jest odkurzacza, bo ten wcześniejszy to był taki <laughs> staruszek, który był strasznie głośny, więc możecie sobie wyobrazić, jaka panika tutaj była za każdym razem, gdy tylko go włączałam. No i w końcu przyszedł taki moment, że odkurzacz się zepsuł. A my stwierdziliśmy też już wcześniej, że trzeba coś kupić z myślą o naszych maluchach. Coś, co po prostu będzie cichsze. No i okazało się, że te nowe odkurzacze generalnie wszystkie są ciche. No i jest niebo a ziemia i koty też się zaczęły troszeczkę tak przyzwyczajać i oswajać z tym dźwiękiem i z tym odkurzaczem. Jednak no za każdym razem i tak samo to, jak ja już tam idę i go wyciągam, czy wkładam kabel do gniazdka, to i tak tutaj już jest panika, ale jak widzieliście, Mayvi, Alex i Leon leżeli sobie. Dopiero jak zaczęłam tam gdzieś jeździć bliżej nich, to uciekli. Mayvi się przeniosła tutaj do koszyka, ale nawet jeżdżąc obok niej tutaj koło <laughs> koszyka, nie była zestresowana, bardziej była zainteresowana, co się dzieje, więc tutaj naprawdę duża zasługa odkurzacza. Ja nigdy nie starałam się o to, żeby ich jakoś przekonywać do odkurzacza i też wręcz przeciwnie, nigdy ich tym odkurzaczem nie straszyłam, żeby, wiecie, jeszcze gorzej nie było. Po prostu moje koty nie lubią tego dźwięku, boją się odkurzacza. Niestety u nas musi być odkurzane codziennie. A teraz już wołam Dominika i będziemy zajmować się tym żarełkiem przepysznym. Mam nadzieję. No i patrzcie, jakie słodkie lenistwo, tak. Tak pięknie sobie odpoczywamy po kolacji, tak? No ślicznie. Takie słodycze. Uważajcie, jeśli macie cukrzycę, bo tutaj ten poziom może wzrosnąć. Trzeba mieć insulinę. Tak. <laughs> Pod ręką. <laughs> Cudowności. A ja Wam chyba nie mówiłam, że Mejwinia to jest złodziejka gumek. I kradnie wszystkie gumki, ale jest to nasz taki piesek, Azorek, który nam biega za tymi gumeczkami i nam je przynosi. <laughs> Ona po prostu ubóstwia gumki. I ta już akurat jest taka, widzicie, wymemłana przez nią, ale po prostu gumki, no to jest kot, który uwielbia i ona tak biega <laughs> za tymi gumkami i tak przynosi, no jak pieseczek. Jak pieseczek i zawsze przyniesie. I jeszcze jak wam przyniesie, ale nie zauważycie, to będzie miauczyć, żeby wziąć, żeby jej dać. No patrzcie. Przyniosłam. Przyniosłam. Tak. I rzuć. No i fru. <laughs>